Put your hand on the Bible, swear to God you walked on the moon.
Mister Sibrel, knowing you, that's probably a fake Bible.
Really? Well, no, it's a real Bible. You have the opportunity, you have five thousand dollars.
The meeting is not open yet. The meeting is not open.
Well, you have five thousand dollars cash. You can give it to charity if you'd swear on the Bible that you walked on the moon. I have a tape.
Please give it to charity. It'd be fine.
Why don't you swear to, why not?
I won't.
Why won't you do it? So why don't you put your hand on the Bible and swear to God that you walked on the moon?
Mister Sibrel has made a fool of himself in front of the world. Mister
They're faking a shot of being halfway to the moon. And they refer to you on the tape as a shot that was done during Apollo ten, where you put a transparency over the window and moved the camera of the Earth and moved the camera back away from the window, turned off the lights in the spacecraft, and appeared to be halfway to the moon when in fact they were in Earth orbit.
Huh, really?
Yeah, and they said it was the same way that you did it on Apollo ten. So we wanted to give you the opportunity to put your left hand on the Bible, to raise your right hand, to swear to God.
Take it in your ear.
Well, you were given the opportunity to swear to God under oath that you walked on the moon.
I don't do that kind of thing.
Well, if you really walked on the moon, what's the problem with swearing to God that you did? Do you believe in God?
You want me to knock you in the head?
Well, I want you to, I want you to swear to God on the Bible that you walked on the moon. If you walked on the moon, we're giving you the opportunity to swear to God that you walked on the moon.
I'm going to give you the opportunity to get the hell knocked out of you if you don't leave me alone.
Muszą robić nic dobrego.
Manager for E S A, which means that uh, he oversees all the Sentinel satellites.
Dlaczego mieliby kłamać, nie? A oni tutaj wszyscy ze śmiechu nie mogą wyrobić, że ktoś w ogóle to kupuje.
Thank you for having me.
Um, uh, Guido, although it was developed by E
Uh, not quite, not that completely.
Patrzcie się na te wesołe twarze.
Vega, it was launching from
Tato już nie może wyrobić, że ktoś to w ogóle kupuje. Ta, lecimy w kosmos.
uh, a base off the coast of uh, Kenya near the equator.
<laughs> W szoku jest, że ludzie w to wierzą.
And at a certain point in time, in nineteen ninety-two, the U S withdrew from this
Ten się zastanawia, że jak dalej będą robić takie grafiki komputerowe, to jeszcze ktoś się skapnie, że tam nic nigdy nie wyleciało.
cooperation, and Italy uh, alone on a new program called Zefiro.
O, a ten jest najlepszy.
And Zefiro in Italian is a name of a wind.
Tyle, to są wasze rakiety.
Based on a carbon
Szatan sprytnie omamił ludzi. Jednym z największych kłamstw szatana jest kulista ziemia. Od małego jest nam wpajane, że żyjemy na kręcącej się piłce. Prędkość obrotowa Ziemi ponad tysiąc sześćset kilometrów na godzinę. Prędkość ruchu obiegowego ponad sto siedem tysięcy kilometrów na godzinę. I do tego cały system planetarny porusza się z dodatkową prędkością siedemdziesięciu tysięcy kilometrów na godzinę.
Jeżeli wierzysz w cały ten system planetarny i że to wszystko powstało przypadkiem i całość porusza się z niesamowitymi prędkościami gdzieś w kosmosie, jak chcesz sobie wytłumaczyć fakt, że od tysięcy lat gwiazdy na niebie nie zmieniają swojego położenia i służą do perfekcyjnej nawigacji? Następnym absurdem Ziemi kuli jest woda. Jak kuloziemcy tłumaczą sobie miliardy ton wody przyczepionej do kręcącej się piłki? I te wszystkie prędkości nie mają żadnego wpływu na wodę. Śmieją się z nas na każdym kroku. Miliardy ton wody na ziemi kuli, a ocean spokojny. Lubią grać z nami poprzez nazwy. Ziemia jest płaska, otoczona lodową ścianą trzymającą wodę w oceanach. Zobacz na wielotonowe statki, które w jakiś magiczny sposób są przyczepione do poruszającej się z niesamowitą prędkością kulki, tłumacząc ci, że tak, to jest grawitacja. Czy śmieszny koncept Australii, która jest do góry nogami. Tak, to jest grawitacja. Kompletny żart. Wszystko, co masz w Piśmie Świętym na temat tego, że Ziemia jest płaska, masoni wszystko przerabiają na odwrót. Masz tu kilka cytatów na temat płaskiej Ziemi z Biblii. Pierwsza Księga Kronik, szesnasty rozdział, trzydziesty wers. Umocnił on świat, by się nie poruszył. Księga Psalmów, dziewięćdziesiąty trzeci rozdział, pierwszy wers. Tak utwierdził